Hej!
Dzień dobry.
Cześć! Witamy w kolejnym vlogu! Przepięknie mamy dzisiaj, bo jest cudowna pogoda. Zobaczcie, prawie jakby śnieg był na tych drzewach. Nie wiem, czy widzicie, czy nie, ale ja widzę i się cieszę. <laughs> Jest czwartek, jest popołudnie, a ja dopiero zaczynam tego vloga. Otóż dlatego, iż albowiem jedziemy na zakupy. Mamy lockdown narodowy. Nie wiadomo do kiedy, więc wypadałoby jakieś zakupy zrobić. Na półtora tygodnia, tak mi się wydaje, że zrobimy dzisiaj. Mam listę, jestem przygotowana, Marcin jest.
Twoje półtora, zauważmy, że twoje półtora tygodnia to jest od czwartku do przyszłego piątku.
Półtora tygodnia. Może dłużej, do soboty, zobaczymy. Chociaż w sobotę za bardzo nie chcę jechać na zakupy. Jak już mam jechać, to wolę w piątek, szczerze mówiąc. Ale zobaczymy, jak to będzie. Jest zimno, mamy 0 stopni dzisiaj, chociaż wiem, że w Polsce możliwe, że jest zimniej, ale bardzo przyjemne zimno, bo nie wieje, w ogóle jest super, co? Ekstra jest. No, więc zaczynamy tego vloga. Dzisiaj w planach również, wiesz co jest?
Co jest jeszcze?
Rozbieranie choinki. I musimy na strych wszystko wrzucić.
Czwartek.
Więc dekoracje świąteczne robią out. A jutro będzie wielkie sprzątanie. Takie sprzątanie w sumie noworoczne, co? Bo jeszcze mamy, który dzisiaj jest? Który dzisiaj jest w ogóle? 7 stycznia? 7 stycznia. Ale najpierw co? Najpierw? Z Kosty oczywiście, bo Kosta ma największego kopa. Więc zaczynamy.
Kopię najbardziej.
Kopię najbardziej, więc zaczynamy od kawy z Kosty. Nie odmówię sobie chyba żadnego syropku, bo zawsze twierdzę, że jak piję...
A co pijesz? Co pijesz? Co bierzesz?
Co bierę?
Co bierę?
Co bierę?
Co bierę?
Wiesz co ja bierę? Gingerbread latte. Albo vanilla latte. Zobaczymy, ale tą wielką i z Colombian Roast. Oczywiście. No, więc zapraszamy na vloga. Przykro mi, że nie ma już świątecznych kubeczków. A tobie?
Mhm.
Szkoda. Ale dobra.
To smakujemy, smakujemy.
Jest piernikowa latte. Cheers, Marcinie.
Mhm.
Cheers, ale potem będzie faza. <laughs>
<laughs> Tam będzie faza, to jak to brzmi.
Bo ta kawa tak działa, ale Marcin, u ciebie to jest czysto, widzę, same cukierki tu idą.
No.
Marsy, snickersy.
Albo mi żelazo spadło.
<laughs> Cukier ci spadł. Spać ci się zachciało. Zjedz Snickersa, będziesz sobą.
Tak. Jak mi cukier spada. Tak, dokładnie. Snickers.
Snickers. Tak, jeśli Marcinowi kiedykolwiek będziecie chcieli kupić jakiś prezent, to kupcie mu Snickersa, on będzie szczęśliwy.
Snickers to jest coś.
<laughs> Snickers wystarczy.
Czy mi patyka włożyli do tego, to ja nie wiem.
Chciałem powiedzieć, może masz bitą śmietanę? Dobra? Bo jest Winter Blend, nie było kolumbijskiej.
Nie no, lepsza niż ta normalna.
No niż to normalne to na pewno. Dobra, to nie gadam tyle, piję, bo ciepła kawa się teraz ceni.
Bo ci... Tak.
No dobrze, wróciliśmy z zakupów. Jak widzicie, jest co rozpakowywać, ale wydaje mi się, że nawet zrobiliśmy większe zakupy niż na początku zakładałam.
Ponieważ myślałam, że zrobimy na około półtora tygodnia, ale z tego co widzę, to na luzie powinniśmy przetrwać 2 tygodnie albo i więcej. I teraz się zastanawiam, czy zrobić Wam osobny food haul, czy Wam pokazać, co kupiliśmy w tym vlogu. Zobaczymy, jak długi materiał mi wyjdzie i wtedy się przekonamy, czy będzie osobny film, czy też nie, bo jest tego naprawdę, naprawdę sporo. Ale muszę Wam powiedzieć, że jestem zadowolona, więc zaczynamy rozkładanie, odkażanie i układanie. Trzymajcie kciuki, bo dzisiaj chcemy jeszcze rozebrać tę panią. Miejmy nadzieję, że się uda. Jest już późno, ale jeszcze cały wieczór przed nami. Czy wy to widzicie? W końcu się doczekałam. Jest śnieg. Wprawdzie miało padać całą noc i tego śniegu miało być o wiele więcej, ale niemniej jednak i tak jest fajnie i biało za oknem. Dzisiaj zapowiadają 0 stopni w ciągu dnia, jutro minus 3, minus 4, więc miejmy nadzieję, że się utrzyma i może popada więcej, ale naprawdę obudziłam się i zobaczyłam ten śnieg i od razu zrobiło mi to dzień. Mam nadzieję, że tak zostanie, bo aż przyjemnie będzie mi dzisiaj pracować. I w tym momencie możecie zapytać: Magda, jakie ty masz plany, co będziesz robić? Otóż moja praca będzie polegać na tym, że muszę wysprzątać cały dom. O, zaczyna padać! Zaczyna padać śnieg. Trzymajmy za to kciuki. Muszę wysprzątać cały dom, co nieco ugotować i poćwiczyć. Taki mam plan, a co jeszcze zrobię, to się okaże. Jak widzicie, makijażu nie ma i go również nie będzie, bo nie ma sensu, ponieważ cały dzień mam zamiar coś tutaj ogarniać wokoło, choinki już nie ma. W miejsce choinki stanął odkurzacz, więc pora wszystko wysprzątać. Takie noworoczne, ponoworoczne sprzątanie przede mną, styczniowe, ale powiem Wam, że aura będzie niesamowita, bo zaczyna znowu pruszyć.
I jeśli to się utrzyma, to aż będzie mi przyjemnie sprzątać i może też na chwilę wyjdę, więc taki mam plan na dzisiejszy piątek, 8 kwietnia, chciałam powiedzieć, 8 stycznia. Zaczynajmy ten dzień, robię śniadanie. I pewnie zrobię też kawkę później, ale to później. Najpierw śniadanie. Ok, zabieram się za sprzątanie i tak wygląda to pomieszczenie przed. No, powiedzielibyście, że nie jest aż tak źle, ale ja wiem, że wypadałoby tu troszeczkę ogarnąć i ja to widzę. Na pewno też wypiorę za chwilę te ścierki świąteczne, bo już czas świąteczny przeminął. Pora ogarnąć salon, jadalnię i kuchnię. Mam nadzieję, że szybko i sprawnie mi to pójdzie, bo naprawdę plany mam dzisiaj ambitne. Ale najpierw pranie, ogarnięcie zlewu, pozbycie się ścierek i zaczynamy od kuchni, jak zawsze. Posprzątałam już kuchnię, więc zasłużyłam na lunch i przygotowałam sobie wrapy z pastą z tuńczyka, z kukurydzą, z majonezem, musztardą i szczypiorkiem. Tak, bardzo dobra, polecam. Tutaj jest soczek i słucham dzisiaj pierwszego audiobooka Briana Tracy, Nie tłumacz się, działaj, odkryj moc samodyscypliny.
Uzyskasz więcej, niż gdybyś
I muszę Wam powiedzieć, że jest to naprawdę świetna pozycja na początek roku. Bardzo motywuje i dużo też mówi o samodyscyplinie, o tym, jak ważna właśnie jest ta cecha zamiast motywacji. Polecam serdecznie, ja już prawie kończę. Jestem na rozdziale 20.
A mamy tutaj rozdziałów 43, więc pierwszy audiobook w tym roku. Jestem w połowie i jest jak najbardziej na plus. Na dole posprzątane, wymopowane, podłoga schnie, także ja zabieram się za górę. Nie jest tak źle, bo jeszcze jest widno. Muszę posprzątać sypialnię, garderobę, biuro i łazienkę. I potem mam nadzieję, że jeszcze poćwiczę i wykrzesam z siebie tyle energii, żeby dać radę, więc trzymajcie kciuki. <laughs> A ja sprzątam dalej. Piątek, przed weekendem, fajnie było mieć na sobotę, na niedzielę wysprzątany cały dom i liczę na to, że mi się uda. A tak prezentuje się sypialnia. Ostatnio wycinałam suche liście z areki. Wrócił gramofon do sypialni, muszę znaleźć mu fajny stolik i wtedy już zamieszka na stałe w salonie. Także sypialnia do posprzątania. Biuro również, widzicie, dzieje się dużo. A garderoba wygląda tak. Nie zachęcająco, ale z pozytywów zrobiłam sobie kawę, więc plusik dla mnie. Lecę dalej ogarniać, a tutaj schnie moje pranie, odbija się w lustrze. No, więc będzie małe przemeblowanie również. Muszę wam powiedzieć, że mam naprawdę dobry czas. Teraz się przebrałam i zabieram się za trening. I będzie to trzeci trening z Moniką z wyzwania. Uuu, jak jasno się zrobiło, włączyłam telewizor. Nowa ja, nowy rok. <laughs> O, jestem. I już mam posprzątane, więc pora jeszcze troszeczkę spalić kalorii na macie. Mam nadzieję, że będzie ok i że ten trening będzie dość szybki, bo jeszcze mam kilka rzeczy do ogarnięcia i zrobienia, ale ogólnie jestem bardzo zadowolona. Zrobiło się czysto, przejrzyście, tak wszystko jest uporządkowane, odgracone, no. Jest dobrze i każdemu polecam takie porządki. Ojej, turbo trening, ale trwa tylko 30 minut, więc spoczko, działam.
Cześć, z tej strony Monika. Lecimy z kolejnym treningiem naszego wspólnego wyzwania Nowa Ja. Dzisiaj mocny interwał. Oj, dzisiaj będzie się działo.
Muszę Wam to powiedzieć, genialnie mi się dzisiaj ćwiczyło z Moniką. Według mnie jest to jeden z lepszych treningów na jej kanale. Mocny trening spalający, nowa ja w 30 dni i to jest trening o numerze 3. Trening interwałowy na stojąco. Pomiędzy ćwiczeniami nie ma przerw, tylko właśnie jest 10-sekundowe turbo. Bardzo mi się podobało. A jeśli chodzi o to, ile ja spaliłam kalorii, to już Wam pokazuję. O, tak to się prezentuje. Czyli trening trwał niecałe 30 minut i spaliłam 260 kalorii, więc naprawdę było spoko. A moje najwyższe tętno to było 166, więc ja jestem zadowolona. Lecę się kąpać. Dziękuję serdecznie. I voilà! Obiad gotowy i dzisiaj mamy risotto ze szparagami i krewetkami na specjalne zamówienie Marcinka.
Tak jest, dziękuję bardzo.
Jesteś zadowolony?
No, najlepsza żona na świecie.
No ba! <laughs> Inaczej nie mógłbyś powiedzieć.
No.
Więc jeśli coś jecie, życzymy wszystkim smacznego i zajadamy przy kolejnym odcinku Dark. Już jesteśmy na trzecim sezonie i jest ciekawie.
Sztućce wziąłem.
<laughs> Dzień dobry, panie Marcinie.
Dobra.
Dzień dobry, sobotni poranek. Jak sobota to?
Do gofry.
<laughs> I na śniadanie dzisiaj wykminiłam, że zjemy sobie goferki.
Do litra.
Mamy tutaj kawusie, są owocki, lita śmietana i nawet Nutella się znalazła, więc życzę wszystkim smacznego. <laughs> Jedziemy z tym koksem, zobaczymy jak mi wyszły. Ale takie dość puszyste się wydają.
Chcesz mi tę śmietanę?
Poproszę trochę, no inaczej to nie damy rady, co? Jak będzie sobota, to sobota. Dziękuję. <laughs> Smacznego.
Ja sobie inaczej zrobię.
Czekajmy, zobaczmy, co takiego Marcin wykminił. Okej.
Gofry według Marcina.
Gofry według Marcina.
Mhm.
Czyli na początek Nutella. Pierwsza warstwa to jest Nutella, później.
Będzie śmietana.
Okej. Robisz sobie torcik?
Tak.
Mhm. Ale pachnie pięknie. Okej. Dlaczego mi zrobiłeś takie coś? <laughs> A sobie robisz takie coś?
<laughs> Tak, to wezmę to.
Nie, dobra, no rób dalej.
To się zamienimy, chcesz?
Nie, rób dalej, rób dalej.
Czekaj, tak. Malina.
A gdzie malinek chcesz? O, widzę, będzie 1 z 5, kurczę. Coś się nie zgadza. Coś ci nie pykło?
Jak to nie pykło?
No bo masz 5.
Dobra, to dajmy jeszcze mrówkę. O.
Voila, smacznego.
<laughs> To proszę, to będzie twoje, a ja sobie wezmę te.
<laughs> Wow, dziękuję. A ty sobie zaraz rozkminisz swoje.
Ja sobie zjem śmietanę najpierw.
Okej. Okej, dobra. Pięknie. Dobra?
Mhm.
A spróbowałeś gofra chociaż?
<laughs> Jeszcze nie.
<laughs> To Marcin robi szybki teścik. Ci smakują gofry. Pierwszy raz w życiu robiłam gofry. Jak w ogóle?
Śmietana.
Kiedyś to robiłeś. Nie. Poszło. Jak nad morzem?
Hmm?
Jak nad morzem?
Mm. Lepsze.
O. No, także cinamy. Przed chwilą wróciliśmy i za chwilę pokażę Wam, co takiego kupiliśmy. Byliśmy jeszcze na godzinnym spacerze i powiem Wam, że super mi to zrobiło. Świeże powietrze, to jest to. Ale już Wam pokazuję, co tutaj takiego mam. Otóż kupiliśmy butlę z helem, bo ktoś tutaj ma urodziny i również dwa czarne balony serca, więc będzie się w przyszłym tygodniu działo. Może Wam pokażę co i jak, ale najpierw Marcin będzie robił obiad, a ja muszę gdzieś skitrać te gofry, które zrobiłam rano. A jeszcze Wam polecam jedną rzecz. Jeśli gdzieś znajdziecie takie papryczki nadziewane serem mozzarella, to polecam Wam do obiadu. One są idealne do klopsików z ziemniaczkami. Sam raz, przepyszne. Wiesz co, Marcinie? Tak mi się przypomniało.
Że czuję się, jakby to była niedziela jakieś 15 lat temu.
A, że skoki.
Skoki, tutaj obiadek, pachnie przy obiedzie, dokładnie.
Przy obiedzie.
Ja czytam książkę.
Tak?
Naprawdę, czuję się jak jakieś... Bym się cofnęła 15 lat.
Co, jakbyś się cofnęła wstecz.
No, no. <laughs> A powiedz proszę, co robisz?
No.
Co tutaj mamy?
Weź, bo ja nakładam taką porcję, że wiesz, <laughs> że ona nie jest fotogeniczna, ta porcja.
Będą... Ja powiem ci, że ja jestem taka głodna. Najpierw gofry, teraz bardzo fit obiad. Ekstra. Ale mamy dzisiaj obiad a la Ikea.
Tak.
No, na Monstera nie patrzcie, bo to Marcina, to nie moje nawet. <laughs> Więc tak. A możecie zobaczyć, nie ma już choinki. Zrobiło się dużo miejsca, ale powiem wam, że naprawdę zrobiło się całkiem fajnie. A tutaj moje książki. I wyjęłam też 30 dni do zmian Edyty Zając, więc będzie też czytane. Jest już po godzinie 19 i pomyślałam, że się z wami pożegnam. Mam nadzieję, że ten kilkudniowy vlog wam się podobał i chyba na razie przy takiej formie zostanę, kiedy będzie się działo coś fajnego, coś ciekawego, albo nawet jeśli będę miała tylko ochotę sięgnąć po kamerę, to wtedy nagram takiego vloga. Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu, czy podobają wam się takie luźne, domowe vlogi kręcone od czasu do czasu? Czy lubicie tego typu filmy? Koniecznie napiszcie. A ja lecę się wykąpać, pewnie coś jeszcze obejrzymy, albo sięgnę po książkę, bo muszę wam szczerze powiedzieć, że Małe Kobietki bardzo mi się spodobały. Świetna książka, jest taka urocza, miła, dobra, naprawdę fajna i dziękuję za wszelkie polecenia, bo naprawdę pisałyście, abym po nią sięgnęła jeszcze w tym czasie świątecznym, grudniowym, bo akcja rozpoczyna się w święta i spodobało mi się. Także dziękuję za polecenie i bardzo miło mi się spędza przy tej książce czas. Tak, obejrzeliśmy dzisiaj też skoki. W ogóle ta sobota to był taki mega luźny, przyjemny dzień. Obejrzeliśmy skoki narciarskie i przypomniało mi się, jak to było kiedyś, za czasów dzieciństwa, kiedy w niedzielę zawsze po południu leciały skoki, był Adam Małysz i w ogóle to cała Małyszomania. Nie wiem, czy jesteście z tych czasów i czy u Was w domu również było to tak popularne. W ogóle chyba skoki narciarskie to jest nasz narodowy sport i cieszę się, że wygrywamy i Polaków jest tak dużo na podium i jesteśmy w tej czołówce. Bardzo przyjemnie się oglądało. Marcin to w ogóle jest taki mega rozemocjonowany, kiedy ogląda wszelkie sporty.
I kiedy Polacy oczywiście biorą udział, fantastycznie się to oglądało. Dajcie znać, czy wy też, albo czy wasi faceci lubią skoki narciarskie i czy wy również oglądacie i im towarzyszycie, bo ja od czasu do czasu lubię to obejrzeć, ale nie non-stop. Tak. Niemniej jednak bardzo miło mi się dzisiaj to oglądało i w ogóle moja mama też z nami była na Skype'ie, a moja mama to troszeczkę świruje, kiedy... No, pozdrawiam cię, mamo. Troszeczkę świruje, kiedy to ogląda, bo nigdy nie patrzy w telewizor, zawsze się zasłania, trzyma kciuki i modli się za Polaków, żeby jak najlepiej im poszło. To mnie w sumie nie dziwi, bo każdy chce, żeby ich naród był najlepszy. Dobrze, kończę. Jeśli Wam się ten vlog podobał, to oczywiście zostawcie kciuka w górę. Będzie mi bardzo miło. Ja się w tym momencie z Wami żegnam. Myślę, że w przyszłym tygodniu też nagram vloga, bo będzie się działo kilka fajnych rzeczy. Mam całkiem ciekawe plany, więc trzymajmy kciuki, aby udało mi się coś ciekawego dla Was nagrać. A ja w tym momencie kończę. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia już niedługo na moim kanale. Na razie, pa!